A tak wygląda ujście Wisły. Z pewnej perspektywy, sześciu kilometrów. Setki, czy nawet może tysiące ptaków. Od rana mnie budziły. Tam jest morze. Już niedaleko. Bardzo dużo ptaków. A tam mój obóz. A to jest śluza w Przegalinie, która jest zamarznięta. Chciałem popłynąć Martwą Wisłą do Gdańska, do Motławy, pod Żuraw, ale Motława też jest zamarznięta. Więc pozostaje wyjść prosto na morze.